Jest nowy termin otwarcia galerii Bawełnianka. Kiedy zrobimy tam zakupy? Stali bywalcy miejskich parków pijący alkohol pod chmurką to dziś częsty widok. Co zrobić z tym problemem? Dlaczego P C K musi zwrócić miastu swoją nową siedzibę? Co stanie się z budynkiem? Trwa głosowanie na Super Dziecko Lipca, który maluch prowadzi? A ponadto w tygodniku propozycje na weekend, krzyżówki i sport. Czytaj tygodnik siedem dni ukazujący się co piątek z dziennikiem łódzkim, a we wtorek siedem dni Bełchatów.
Wena, gabinet kosmetyczno-lekarski, konsultacje lekarskie, trądzik, choroby skóry, laserowe leczenie trądziku, likwidacja blizn, mezoterapia bezigłowa, leczenie łysienia, likwidacja celulitu i rozstępów plam starczych, fotoodmładzanie, mikrodermabrazja, makijaż permanentny, sauna na podczerwień. Wena, Bełchatów, ulica Staszica pięć C.
Cyfrowa telewizja premium. czterdzieści trzy starannie dobrane kanały, w tym aż dwadzieścia dwa w jakości H D. Zamów Dolsat H D lub Dolsat H D Plus w wakacyjnej promocji. Odbierz atrakcyjny prezent w biurze obsługi klienta i ciesz się wysoką jakością dźwięku i obrazu. Zapraszamy! osiemnastego lipca, czwartek, Marzena Rogut, witam serdecznie i zapraszam na dzisiejsze wydanie Telednia, w którym powiemy: Rowerzystka ranna w wypadku. dziesięć tysięcy złotych dla policji. Nowe place zabaw przy podstawówkach. Remont na Kredowej. Wakacje w bibliotece. Kinowe odsłony pracy policji. Z siatkówką za pan brat. Bełchatowianka jadąca rowerem po przejściu dla pieszych została potrącona przez samochód. Kobieta trafiła do bełchatowskiego szpitala, a policjanci badają okoliczności tego zdarzenia.
Wczoraj około szóstej czterdzieści pięć w Bełchatowie na ulicy Czaplinieckiej czterdziestoośmioletnia rowerzystka przejeżdżająca przez jezdnię po przejściu dla pieszych została potrącona przez samochód osobowy Skoda Felicja. Cyklistka doznała obrażeń ciała i została hospitalizowana. Kierująca Skodą trzydziestodziewięcioletnia bełchatowianka była trzeźwa i w wypadku nie doznała urazów. Na podstawie poczynionych ustaleń oraz zabezpieczonych na miejscu wypadku śladów policjanci odtwarzają w dochodzeniu przebieg zdarzenia, ustalają jego przyczynę i sprawcę.
dziesięć tysięcy złotych z budżetu powiatu otrzyma Komenda Powiatowa Policji w Bełchatowie na zorganizowanie służb ponadnormatywnych.
W tym roku przeznaczyliśmy dla policji dziesięć tysięcy złotych na ponadnormatywne służby. Mam nadzieję, że przyczyni się to do poprawy bezpieczeństwa mieszkańców powiatu bełchatowskiego. Takie działania podejmujemy od wielu lat, co roku przekazując pieniądze zarówno na służby ponadnormatywne, jak i na remonty w samej siedzibie Komendy Powiatowej Policji.
W dwa tysiące dwunastym roku Komenda Powiatowa Policji od Bełchatowskiego Starostwa otrzymała sześćdziesiąt tysięcy złotych. dwadzieścia tysięcy złotych zostało przeznaczonych na sfinansowanie dodatkowych służb prewencyjnych, a czterdzieści tysięcy złotych na remont instalacji elektrycznej w budynku policji.
Wspomagamy nie tylko policję, dbamy o szeroko rozumiane bezpieczeństwo obywateli mieszkających na terenie powiatu bełchatowskiego. Wspieramy Straż Pożarną, Ochotnicze Straże Pożarne, Szpital Wojewódzki imienia Jana Pawła drugiego w Bełchatowie, a także policję. Tych środków, jeżeli się patrzy na poszczególne rzeczy, na które przekazujemy, jest sporo, ale jednym z priorytetów działania samorządu powiatowego jest właśnie przekazywanie środków na działania związane z bezpieczeństwem publicznym i to szeroko rozumianym. Dla nas tak naprawdę edukacja oraz bezpieczeństwo to dwa priorytety, które idą z sobą w parze, a jednocześnie na których nie można oszczędzać.
W poprzednich latach starostwo przekazało bełchatowskiej policji czterdzieści pięć tysięcy złotych na służby prewencyjne i remont budynku, sto czternaście tysięcy na modernizację placu manewrowego oraz docieplenie ścian zewnętrznych budynku gospodarczego wraz z wymianą wrót garażowych. Starostwo zakupiło również samochód do transportu psów tropiących za ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. Przekazało czterdzieści tysięcy złotych na dofinansowanie zakupu radiowozu, siedemdziesiąt tysięcy złotych na stworzenie nowoczesnego powiatowego stanowiska kierowania.
Przy dwóch szkołach podstawowych w mieście zostaną wybudowane nowe place zabaw. Wszystko to w ramach rządowego projektu Radosna Szkoła. Tym razem z placów zabaw będą się cieszyły dzieci z dwunastki i dziewiątki. Radosna Szkoła to rządowy program zakładający finansowe wsparcie dla szkół na zakup pomocy dydaktycznych do miejsc zabaw w szkole i na urządzenie szkolnego placu zabaw. Dzięki programowi dzieci uczące się w szkołach podstawowych mają do dyspozycji przyjazne, kolorowe miejsca do zabawy oraz bezpieczne i nowoczesne place zabaw. W tym roku w naszym mieście powstaną dwa takie place przy zespole szkolno-przedszkolnym numer dziewięć i szkole podstawowej numer dwanaście.
Wakacje to ten czas, kiedy place zabaw są doceniane i są Jest duże zapotrzebowanie, widzimy, obserwujemy, ilu chętnych milusińskich przebywa w tych miejscach. Jest to potwierdzenie na to, że te inwestycje są to inwestycje trafione, w dodatku, że wyposażone w nowoczesne zabawki, w nowoczesne urządzenia zabawowe, które mają służyć dzieciom, a nie tylko, bo są również takie urządzenia, które, z których chętnie korzystają i dorośli.
Place zabaw Radosna Szkoła wyposażane są zazwyczaj w rozmaite komponenty, które pozwalają na różne formy aktywności fizycznej. Przyrządy są rozmieszczone w odpowiedniej odległości, dzięki czemu dzieci nie przeszkadzają sobie podczas zabawy. Ważne jest także zastosowanie nowoczesnej, bezpiecznej nawierzchni pod urządzeniami. W naszym mieście już istnieją podobne place przy szkole podstawowej numer jeden, trzy, osiem i trzynaście. Czas, by pozostałe placówki zyskały tego typu miejsca.
Kolejne placówki oświatowe, szkoła podstawowa numer dziewięć, szkoła podstawowa numer dwanaście. Dzięki tej, tym środkom pomocowym ministerialnym pochodzącym właśnie z programu Radosna Szkoła będziemy realizować również takie dwa place zabaw przyszkolnych, które służyć będą nie tylko dzieciom podczas zajęć wychowania fizycznego czy zajęć związanych z rekreacją w szkole, ale również i pozalekcyjnie, bo przecież te miejsca, te szkoły, te place są otwarte przez cały dzień i, i dostępne. Najważniejsze jest jedno, abyśmy dbali o nie jako mieszkańcy, abyśmy nie przechodzili obojętnie wobec aktów dewastacji, zachowań chuligańskich, bo niestety tych jest całkiem sporo. Nie radzimy sobie do końca z identyfikowaniem tych, którzy te uszkodzenia powodują, a one niewątpliwie wpływają w sposób olbrzymi, ogromny na środki finansowe, które moglibyśmy przeznaczyć na powstawanie chociażby nowych tych placów zabaw.
Koszt inwestycji to blisko pół miliona złotych. Połowę tych pieniędzy wyłoży miasto, drugą połowę rządowy program Radosna Szkoła. Trwają prace na ulicy Kredowej. Prócz budowy nowej nawierzchni odnowiony zostanie także chodnik i przebudowana zostanie sieć kanalizacyjna. Przewidywany termin zakończenia tej inwestycji to październik tego roku.
Lato to najlepszy moment na realizację inwestycji drogowych, dlatego na terenie Bełchatowa właśnie teraz możemy spotkać w różnych miejscach ekipy drogowców, które albo zajmują się remontami czy budową, przebudową samych dróg, ale również remontami na przykład chodników. Natomiast jedną z większych inwestycji, która jest teraz realizowana, możemy zobaczyć na Binkowie, dokładnie na ulicy Kredowej. Tam trwają prace związane z przebudową tej drogi, bo w grę wchodzi zerwanie nawierzchni, zerwanie całej podbudowy, wymianę, wymiana sieci kanalizacyjnych i położenie nowej podbudowy i nowej nawierzchni oraz remont czy przebudowa okolicznych chodników.
Myślę, że te inwestycje śmiało możemy porównać do przebudowy ulicy Mioceńskiej, która była realizowana jakiś czas temu, gdzie podobny zakres prac był zrobiony i gdzie dzisiaj jakość tej drogi jest no, satysfakcjonująca mieszkańców, którzy z niej nie korzystają. Prace na ulicy Kredowej mają potrwać zgodnie z umową do końca października tego roku, a ich wartość to ponad osiemset tysięcy złotych.
Trwają wakacje w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej. W głównej siedzibie biblioteki przy ulicy Kościuszki trwają zajęcia origami płaskie z koła z kaczuszką Omi. Jeszcze do dwudziestego piątego lipca, we wtorki i czwartki w godzinach od jedenastej do trzynastej dzieci mogą skorzystać z tej oferty, zaś w filii numer dwa zorganizowane zostanie już jutro w godzinach od jedenastej do trzynastej spotkanie z Włóczykijem, filozofem Włóczęgą, czyli robienie zakładek do książek z postaciami muminków oraz czytanie opowieści z krainy muminków. Nocny Patrol to propozycja Kina Kultura z okazji Święta Policji. Już dwudziestego szóstego lipca o godzinie dwudziestej startuje policyjne kino akcji. Kino Kultura zaprasza na dwa ciekawe filmy poświęcone policji. Pierwszy to Nieobliczalni. Policjant z przedmieścia Paryża i wielki fan cyklu Gliniarz z Beverly Hills wraz ze swym partnerem muszą rozwiązać zagadkę śmierci żony ważnego polityka. Ich praca i metody wzbudzą jednak wiele kontrowersji. Bogowie ulicy to realistyczny i mocny film autora Szybkich i Wściekłych oraz Dnia Próby. Dwaj młodzi policjanci patrolują niespokojne ulice południowego Los Angeles. Podczas rutynowego patrolu wpadają na trop makabrycznej zbrodni. Stoi za nią potężny gang narkotykowy, który wydaje na policjantów wyrok śmierci.
dwudziestego szóstego lipca z okazji Święta Policji zapraszamy na Nocny Patrol w kinie Kultura, czyli maraton filmów policyjnych. Startujemy o godzinie dwudziestej. Przygotowaliśmy dwa filmy. Pierwszy film Nieobliczalni, czyli francuska zabawna komedia o dwóch zupełnie różnych policjantach. W rolach głównych Omar Sy, czyli gwiazda kasowego filmu wszechczasów we Francji Nietykalnych. O godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć wyświetlimy film Bogowie ulicy z Jake'em Gyllenhaalem. Jest to bardzo mocna historia o dwóch policjantach, którzy pracują w niebezpiecznym Los Angeles. Karnety kosztują osiemnaście złotych, zaś bilety pojedyncze dziesięć złotych. Rezerwacji można dokonać na w w w kropka m c k b l kropka e u. Serdecznie zapraszamy.
Nocny Patrol w kinie Kultura rusza dwudziestego szóstego lipca o godzinie dwudziestej, drugi seans o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Mają już za sobą lekcje tenisa, piłki nożnej i korfball. Dzisiaj uczestnicy wakacyjnych zajęć na Powiatowym Centrum Sportu zapoznawali się z zasadami gry w siatkówkę.
Sportowe zajęcia wakacyjne to świetna alternatywa dla dzieci, które część wakacji spędzają w mieście. Wakacje na obiekcie Powiatowego Centrum Sportu to przede wszystkim świetna zabawa, przygoda, ale również okazja do nauki. Bo to tu właśnie dzieci poznają, jak grać w koszykówkę, piłkę nożną czy korfball. Dzisiaj na zajęciach zapoznawały się z zasadami gry w siatkówkę. W końcu Bełchatów z tej dyscypliny słynie, bo to tu trenują siatkarze P G S Skry Bełchatów. A te dzieci doskonale wiedzą, kto w jej składzie występuje.
Oliwiera Winiars, y, Michała Winiarskiego, y, bo, bo, bo jego syn chodzi i, i ze mną do klasy. Uważam, że siatkówka jest łatwa, koszykówka też. Najbardziej lubię koszykówkę. Nie, nie za bardzo ciężko, łatwo jest grać i piłka nie jest ciężka. Trudno się trochę przerzuca przez siatkę, bo trzeba wysoko podbić.
Jutro ostatnie zajęcia, multitrening sprawnościowy z wykorzystaniem poznanych dyscyplin sportowych.
I to wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Zapraszam na jutrzejszy teledzień. Spokojnej nocy. Dobranoc. Gorąca oferta usług multimedialnych. Telewizja Multikino z bogatą ofertą kanałów analogowych i cyfrowych dostępna na wszystkich telewizorach w Twoim domu. Super szybki, nielimitowany internet o prędkości od dziesięciu do sześćdziesięciu mega. Telefonia z darmowymi rozmowami wewnątrz sieci Dolsat i możliwością przeniesienia numeru. Skorzystaj jeszcze dziś. Z dużych upustów cenowych w promocji wakacyjnej teraz nawet siedemdziesiąt procent taniej. Aktywacja usług już od symbolicznej złotówki. Dolsat każdego dnia z Tobą i dla Ciebie. Zapraszamy!
To może tak na wstępie zapytam, jak zaczęła się pan, jak zaczęła się Pana przygoda z muzyką do filmów niemych?
Zaczęła, zaczęła się ponad trzy lata temu. Akurat pracowałem wtedy w kinie Świt i chcieliśmy zorganizować przegląd filmów niemych z muzyką na żywo. Natomiast finansowo nie było nas na to stać. Więc pomyślałem sobie, że skoro ja jestem muzykiem czynnym, to dlaczego nie spróbować i nie skomponować muzyki do jednego z filmów niemych. No i tak skomponowałem muzykę do Metropolis Fritza Langa i kiedy fragmenty filmu, kiedy grałem do fragmentów tego filmu z moją muzyką, to znajomi mi mówili, że słuchaj, bardzo fajnie to wyszło i może by spróbować z jeszcze jednym. No i tak skomponowałem muzykę jeszcze do dwóch filmów niemych, do Gabinetu doktora Caligari i do Nosferatu Symfonia Grozy. Potem zrobiliśmy z tego przegląd trzech filmów ekspresjonistów niemieckich w Warszawie, w kinie Świt. To skończyło się dość sporym sukcesem, na każdym seansie było ponad dwieście osób i to zachęciło mnie do tego, żeby dalej kontynuować granie do filmów niemych w innych kinach studyjnych Polski.
Jak wygląda praca nad stworzeniem takiej muzyki? Najpierw ogląda Pan film, zastanawia się, myśli, kombinuje.
Tak, tak. Praca wygląda różnie, w zależności od, w zależności od tego, jaki to film, jaki, jaki instrument dobiorę do, do danego filmu, ponieważ ja tworzę na różnych instrumentach. Teraz ostatnio głównie są to sample i muzyka elektroniczna. Natomiast komponowałem też muzykę na akordeon, na cymbały rzeszowskie. Grałem to wszystko na żywo do filmów niemych.
Na fortepian też, więc są to różne instrumenty. Na początku oglądam kilka razy film, staram się zrobić taką mapę drogową dla siebie, którą będę się posługiwał. Wymyślam motywy przewodnie poszczególnych postaci, staram się wymyśleć e, melodię, która odzwierciedla dany nastrój, bądź też charakteryzuje jakąś z postaci albo jakąś sytuację. Potem układam to w całość i tak powstaje muzyka do filmu.
A jak wybiera Pan film akurat, do którego będzie Pan tworzył muzykę? Czy to samo przychodzi? Czy jest jakieś zlecenie, że akurat do tego filmu coś by się przydało?
To też jest bardzo różnie.
Jakaś...
Do niektórych filmów bardzo chciałem skomponować muzykę, jak właśnie do Metropolis Fritza Langa, a do niektórych, na niektóre otrzymałem zamówienie. Na przykład tak było w przypadku filmu Szkurnik, ukraińskiego filmu, który, na który dostałem zamówienie rok temu. To jest taka komedia, właściwie jest to taki road movie, o, którego główny bohater jeździ po Rosji na wielbłądzie i ponieważ akcja dzieje się w czasie wojny między białymi a czerwonymi, w czasie wojny domowej, to w zależności od koniunktury przechodzi raz na stronę białych, raz na stronę czerwonych. Taka zabawna komedia.
Czy jest Pan wszechstronnie muzycznie uzdolniony, można rzec, ponieważ wymienia Pan wiele instrumentów, na których Pan gra.
Tak. No,
I to się zaczęło dawno temu, te, te instrumenty, bo przeważnie jest tak, że młody chłop...
nie, ja z wykształcenia jestem muzykologiem, natomiast jeśli chodzi o instrumenty, to, to jasne, uczyłem się grać. W ogóle z wykształcenia jestem organistą i chórmistrzem. Natomiast na takich instrumentach jak akordeon czy cymbały rzeszowskie, to uczyłem się grać samemu.
Warto?
Na pewno tak. No. Pani, ja się, ja się raczej nie zastanawiałem nad tym, czy, czy warto, czy nie. Po prostu chciałem to zrobić i, i w danej chwili to mnie interesowało. I tak, tak po prostu wyszło. I to też zrodziło się z miłości do kina i, i w ogóle do filmu, prawda? Bo, bo ja nie ukrywam, że kiedy gram do tych filmów niemych, są to filmy powstałe w latach dwudziestych, tworzone przez y, totalnych prekursorów kinematografii, ludzi, którzy w ogóle stworzyli język filmowy, położyli podwaliny pod kolejne pokolenia reżyserów. I, i to jest niesamowite, że tworzyć muzykę do filmów, które są tak naprawdę kanonem światowej kinematografii.
Na festiwalu międzynarodowym w Bełchatowie jest Pan po raz pierwszy.
Tak. W ogóle w Bełchatowie chyba jestem po raz pierwszy.
Ta impreza jest u nas od ośmiu lat, już na stałe wpisała się w kalendarz imprez takich cyklicznych w naszym mieście. Jest to festiwal, na który zapraszani są młodzi artyści, <laughs> młodzi duchem również. Co Pan sądzi o tego typu imprezach? Imprezach właśnie dla młodych artystów, którzy mogą przedstawiać swoją twórczość, swoją muzykę.
Myślę, że są super, są bardzo potrzebne, szczególnie właśnie młodzi twórcy, którzy dopiero zaczynają swoją, swoją przygodę ze sztuką, z muzyką.
Wydaje mi się, że takie, że takie inicjatywy bardzo pomagają im może nie tyle przebić się, co jakoś zaistnieć w ogóle w tym środowisku, pokazać coś interesującego, coś, co, co w danej chwili tworzą. To jest nie, niezwykle cenne.
A na zakończenie kilka słów o dzisiejszym filmie i o muzyce do dzisiejszego filmu.
Dzisiejszy film, do którego zagram dzisiaj, to Strajk Siergieja Eisensteina. Jest to no, kanon nie tylko radzieckiej, ale w ogóle światowej kinematografii. Film na wskroś propagandowy. Cóż można powiedzieć, trzeba przyjść i po prostu zobaczyć. Muzyka to będzie połączenie muzyki elektronicznej z brzmieniami klasycznymi. Ja po prostu będę miksował muzykę na żywo, będę do niej dogrywał i będę mm, mm, po prostu reagował na to, co się dzieje na ekranie.
A czasami wychodzi coś spontanicznie, jak już pan zaczyna grać?
Wychodzi, aczkolwiek ja nie uważam się raczej za, za improwizatora i staram się, znaczy jestem przygotowany do seansu, prawda? Szczególnie jeśli chodzi o... Mm, znaczy chciałbym to robić świadomie. Chciałbym, żeby moje kompozycje, te, które gram w trakcie seansu z muzyką na żywo, to nie były przypadkowe kompozycje, żeby ten element przypadkowości ograniczyć do minimum. Chciałem, żeby to było przemyślane, dlatego też nie lubię wobec siebie określenia taper, ono mi się wydaje mm, za, za ogólne, prawda, bo, bo tape, taperzy grali różnie. Jedni mieli, jakoś, mieli jakieś swoje standardy muzyczne, melodie, utwory, które grali, prawda, część improwizowała. W moim przypadku wolę określenie performer i to, co tworzę, jest ściśle zespojone z filmem, czyli właściwie muzyka uzależniona jest głównie od filmu, ale to nie znaczy, że nie nadaje jej swojego własnego piętna. Staram się, oprócz tego, że, że ta muzyka jest komentarzem tego, co dzieje się na ekranie, to chciałbym też, żeby wprowadzała inny wymiar, jakąś wartość dodatnią do tego filmu, ponieważ uważam, że to, co najbardziej zestarzało się w filmach niemych dzisiaj, to wbrew pozorom to nie jest gra aktorów, to też się zestarzało i dzisiaj bardzo często ludzi śmieszy, ale wydaje mi się, że to jednak najbardziej zestarzała się muzyka.
Że jest to pasja, ale przy pełnym profesjonalizmie.
Tak, już znaczy piętnastego sierpnia dokładnie będzie w, w Muzeum Kinematografii będę obchodził swój setny seans z muzyką na żywo. Tych koncertów było już naprawdę bardzo dużo w różnych miastach, w różnych krajach, więc naprawdę jest to wspaniała przygoda i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się tutaj zagrać.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Ja również. Dziękuję.